Turniejów. Trzeci mecz rozgrywek grupowych to newralgiczny moment.
Jesteśmy na półmetku, już mniej więcej zarysowuje się końcowy układ tabeli.
Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. Trener wybrał dziś dość konserwatywne rozwiązanie. Czwórka z tyłu, czwórka w pomocy i dwójka z przodu.
cztery cztery dwa to system pozwalający na zabezpieczenie jak największej przestrzeni boiska. Szeroko rozstawieni pomocnicy i obrońcy zapewniają pokrycie wszystkich sektorów i próbują stwarzać przewagę w ataku z wykorzystaniem skrzydeł.
Ruszają do ataku piłkarze River Plate. Perisic. Vecino. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Perisic. Ma do kogo zagrać. Dośrodkowuje na dalszy słupek. O, nie wyszło to wy... Oczami wyobraźni widzieliśmy już piłkę w siatce złotego gola. Bramkarz miał jednak inne plany.
Tak, pokazał klasę, zabłysnął, nie dał się zaskoczyć.
Drybluje w stronę bramki. Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. No, może być groźnie. Dobrze prowadzi piłkę. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Piłka opuszcza boisko i za moment rozpocznie bramkarz. Miranda. Vecino. Jest reakcja sędziego, poczekajmy, co wskaże. Arbiter nie wahał się ani chwili i sięgnął po żółtą kartkę.
A faulujący przyjmuje karę spokojnie.
Rojas. Popatrzmy, może być groźnie. River Plate. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Perisic. Borja Valero. Martinez. Blisko pole karne. Ryzykowna, ale udana interwencja. Znakomicie zasłania piłkę, rywale dwoją się i troją. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Inter atakuje skrzydłem, mają sporo wolnej przestrzeni przed sobą.
Szansa Icardiego. Candreva. Piłkarze Interu wykonywać będą rzut rożny. Icardi! No i strzał obroniony.
Ta główka była bardzo groźna, ale bramkarz nie wpuścił piłki do siatki.
Nie dał mu tam spokoju przeciwnik i w efekcie nie zdołał utrzymać piłki w boisku. Dalbert. Vecino. Szansa! Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Jest pressing ze strony rywali. Fernandez. Szansa River Plate. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Borja Valero. D'Ambrosio. Borja Valero. Blisko pole karne, może strzelać. Dobre, dalekie wybicie. Od linii bocznej rozpocznie River Plate. No już blisko pole karne. Akcja zatrzymana. Martinez ma wsparcie partnerów. Za wysokie to dośrodkowanie, nikt nie mógł do tego dojść. Od rzutu z autu grę wznowi Inter. D'Ambrosio. João Mario. Ależ zakręcił teraz obrońcą. Perisic. Strata w środkowej strefie boiska. Trzeci mecz grupowy. Na... Arbiter rozpoczyna drugą połowę meczu trzeciej kolejki w tej grupie.
Ostatnie czterdzieści pięć minut pierwszej rundy tej fazy. Powoli zaczyna się walka o być albo nie być.
Borja Valero. Vecino. D'Ambrosio. No, tu mogło być groźnie. Dobrze przeciął to prostopadłe podanie. João Mario. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Już blisko pola karnego. Świetnie przejął to prostopadłe podanie.
Ta interwencja bramkarza sprawia, że nadal mamy zero do zera.
Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Muszą spróbować jeszcze raz. Z tego już nic nie będzie. Rozpoczynają kontratak. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Rojas. Popatrzmy, może być groźnie. River Plate. No, wychodził tam sam na sam. Podniesiona chorągiewka. No i mamy spalonego. River Plate dokonuje zmiany. João Mario. Dobrze prowadzi piłkę. João Mario. Dobra okazja. Gol! Bramka, która daje im prowadzenie i tak potrzebny oddech.
Teraz to rywale muszą martwić się o wynik i zaatakować, a to prosta droga do tego, by się odsłonić i zostać boleśnie skarconym.
Przepiękny strzał w samo okienko bramki. Bramkarz bezradny.
Strzał udał się naprawdę wybornie. Ciekawe, czy jest to do powtórzenia.
Fernandez. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. João Mario. Ależ go wypatrzył. Piłka wrzucona na dalszy słupek. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Będzie zmiana zawodnika, który ma na swoim koncie żółtą kartkę. Znowu celne podanie tego zawodnika. Przejęli piłkę. Patrzę na sędziego, pokazuje grać dalej. Nie ma dwóch zdań, to był faul gracza Interu. Tak, jest żółta kartka za tę nieładną interwencję.
Jeśli chce dokończyć ten mecz, musi bardziej uważać.
Jeszcze dwadzieścia minut tego meczu przed nami. Inter atakuje skrzydłem, mają sporo wolnej przestrzeni przed sobą. Piłka wybita z pola karnego. Borja Valero! Candreva. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. I mamy rzut wolny dla River Plate. Trener, jak widzimy, zdecydował się zmienić tego piłkarza, ale naprawdę pięknie się pokazał w tym spotkaniu.
No, tu możemy mieć kandydata do zawodnika meczu.
João Mario. No już blisko. Przyjęcie zrobiło się groźnie. Piłka na dalszy słupek. Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze. Christian Ansaldi. I od końcowego gwizdka arbitra dzieli nas dziesięć minut. Zostawił za sobą trochę... To może być remis! Ach, jak niewiele brakowało, żeby teraz padł gol wyrównujący.
To nie była jakaś stuprocentowa okazja, ale strzał okazał się bardzo solidny, minimalnie niecelny.
Vecino. Faul, gwizdek sędziego. Czy będzie tylko rzut wolny, czy będzie na przykład kartka? Pięć minut do końca, szanse na wyrównanie maleją z każdą sekundą, ale wystarczy do tego tylko jedno trafienie. Brozović. Brozović! Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Dobrze prowadzi piłkę. Może stąd strzelać! Niesamowicie to obronił. Spójrzmy, nawet bramkarz poszedł wspomóc kolegów przy tym rzucie rożnym. Piłka dośrodkowana z rogu. Koniec ataku, trzeba zaczynać od nowa. Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać. Szkoda, że nie opanował tej piłki. No, musi uważać. Jest okazja do strzału. Wspaniała obrona, ciągle prowadzą.
Z takiej odległości to była świetna okazja. Zapowiadało się na remis w ostatnich minutach, ale nie! Doskonała interwencja!
Przed sekundą arbiter